Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale Farmer z Wielkopolski. Witam wszystkich serdecznie po bardzo długiej przerwie na kanale od nagrywania vlogów i filmów z ogródka. Jak widzicie sami, moi drodzy, na kanale kolejny film. Już akurat dziewięćdziesiąt filmów wraz z vlogami na tym kanale już jest, więc mam nadzieję, że już teraz bez żadnego, bez żadnego zatrzymywania się będę starał się nagrywać na zapas, aby do końca roku i w ogóle już daily trwało już naprawdę na bieżąco, że ani jednego dnia bez filmu i vloga na kanale. Mam nadzieję, że tak mi się uda. No natomiast witam Was serdecznie na ogródku mojej mamy, a zaraz Wam przejdę do mojego ogródka, co niestety e, zapewne będziecie zadowoleni, ale no zresztą zaraz opowiem. Na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze, komentarza, udostępnienia innym oraz zapraszam serdecznie na kanały Jarosław Stankiewicz, AgroZetosiak oraz Mati Farmer V dwa. Bardzo serdecznie zapraszam na te kanały. A w międzyczasie, jak widzicie, mamy już dzisiaj czwartego października, mamy akurat środę, popołudnie. No i akurat na dzisiaj postaram się jeszcze opublikować ten film wraz z premierą, bo ponieważ jutro, w czwartek, jak dzisiaj nam się uda ruszyć z wujkiem, no to będziemy przygotowywać już pomału podsiewy. Akcja z bronami będzie na polu, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, a jak nie, no to jutro. No bo teraz jest dzień na dzień i dni są coraz to krótsze. Więc aby bądźcie na bieżąco i tak dalej. Na samym początku, przed odezwaniem się, cześć, siemanko, witajcie, czy tam jak to widzieliście sami, co udało mi się nazbierać, więc także myślę, że też może jakiegoś vloga nagram z grzybobrania, ale kiedy, to na razie nie jestem przekonany. Mamy początek października, a popadało ostatnio u mnie już dwa razy. Popadało wczoraj, już w nocy zaczęło padać i jeszcze w dodatku dzisiaj wiatr mocny wiał, no i w ciągu dnia również. Ale natomiast mam nadzieję, że październik nadrobi deszczem, bo wrzesień to też tam popadywało, ale to było tyle, co pies napłakał. Więc także mam nadzieję, że ten październik i kolejne miesiące będą bardziej mokre, chociaż już bardziej, żeby się na tym tutaj skupić, żeby zdążyć zasiać, bo mamy już czwartego października, jeszcze nie ruszyliśmy ze siewami, więc także mam nadzieję, że w najbliższym czasie z wujkiem postaramy się już wszystko posiać. No w sumie nie wszystko, bo na wiosnę również, ale to opowiem wam w dalszej części w nowych vlogach na kanale, aby bądźcie na bieżąco, więc także Nic innego wam nie zostało, tylko to śledzić i być na bieżąco z każdym nowym dniem. Więc co, no przechodzimy także do e, filmu z tematyki ogródka. Ogródek z mojej mamy jest jedna skrzynka, bo skrzynia w sumie tamta, ta druga, która jest pełna piachu, no to już nic nie wyrosło, albo gdzie nigdzie widać szczypiorek. A natomiast na tym ogródku, co tutaj zostało do zbioru, no to widzicie sami pietruszka. E, tutaj co jeszcze było? Pietruszka, e, seler chyba bodajże, jak się nie mylę, nie seler, tylko coś, no ma takie długie liście, no to zapomniałem, jak to się w sumie nazywało. Tutaj też była cebula, więc no cebulka dosyć ładnie wyrosła, jak na przybliżeniu oka. Więc no jak mi się uda przybliżyć, to może uda mi się przybliżyć. Więc także cebulka wygląda jak wygląda. Dalej mamy marchewkę, aż cztery rządki marchwi. Do królików tutaj też myślę, że coś by się znalazło na schrupanie. No i tutaj jeszcze była maga, także do rosołku. Jak było na niedzielę, no to moja mama tutaj mniej więcej dużo nie miała. Natomiast tegoroczne, te tegoroczne plony, które oceniam na póki co bardzo dobrze, bo mam, chociaż mam pewne, że u mamy nic takiego nie zgniło i się nie popsuło, chociaż i tyle. Ale no te susze, które były w tym roku i tak dalej, na kanale zresztą widzieliście filmy i vlogi. Na następny rok, jak u mnie będzie ogródek powiększany, to ruszamy kolejnymi właśnie takimi filmami, vlogami z prac przed siewami i tak dalej, warzywek, ale to jeszcze kupa czasu, póki co to jeszcze są te warzywka, które są i te warzywka najprawdopodobniej będą aż do listopada lub może prawie że do grudnia. Zobaczymy, jak to się uporamy, bo kiedyś mama zrobiła tak, że marchewkę miała nawet przez zimę, a na następny dzień jeszcze była w miarę do zjedzenia i chociaż się nie psuło, ale mrozy, które będą były, zapowiadają ponoć e, niby najprawdopodobniej przymrozki, ale nie jestem przekonany na kiedy. Póki co, ważne, żeby tych przymrozków jeszcze nie było na początku października, więc z ogródka mojej mamy wygląda jak wygląda. Natomiast przechodzimy zaraz do mojego. Także witam wszystkich na, niestety już nie na moim ogródku, a na mojej trawie. Nie no, żartuję, to jest akurat mój ogródek, ale niestety... Ej, co by tu więcej mówić? Będziecie się pytać, dlaczego nie ma warzywek. No może nie ma warzywek, ale zaraz się przejdę już po tej stronie, żeby nie było. Mam nadzieję, że to jeszcze jest. O, jest. Tutaj, jak widzicie, została marchewka, co zresztą mogę zaraz wyrwać. No.
Tyle co pies napłakał. Za mała marchewka w tym roku. W ogóle warzywka, które były, to póki co ładnie zaczęły rosnąć. Zapewne pamiętacie filmy i vlogi, bo tam na kanale kilka filmów i vlogów było, jak to wygląda na ogródkach. No natomiast w tym roku niestety przez te susze większości, które były, warzywka i tak były podlewane, ale no jakie no były te susze i we, przez wakacje najwięcej poszło, że z kapusty i z kapusty pekińskiej oraz sałaty nic nie, zos- nie zostało. No natomiast w kolejnym roku, moi drodzy, nowe uprawy też będą tutaj na ogródku. Natomiast, jak już mówiłem nieraz, ogródek będzie powiększany. Jak widzicie, na razie jest taki, a natomiast za rok, na wiosnę, przed wiosną postaram się już kupić albo przywieźć skądś tak troszeczkę czarnej ziemi i rozsypać, że tutaj, na tej powierzchni, żeby sięgał co najmniej gdzieś tutaj dotąd ogródek, żeby był zdecydowanie większy, bo na następny rok to nowe uprawy będą, ale też o uprawach, kiedy, jakie ma, będą, to Was jeszcze poinformuję jeszcze pod koniec tego roku, co niestety wyszło, co niestety nie wyszło. No i niestety to było przyczyną, że nie ma reszty warzyw, które powinno być i akurat które były siane. No niestety spowodowane to przez pieski. No było dbane warzywka. No w tym roku, jak zapewne pamiętacie, na początku, jak zacząłem nagrywać dla Was te pierwsze filmy, tu naprawdę jest dosyć sporo i vlogów, no to od początku kanału mówiłem, że będę musiał jakoś ogrodzić przed psami i w ogóle, żeby mi nie wchodziły na ogródek i mi nie niszczyły. Wiadomo, że pies mi wejdzie na ogródek, nasra tak zwaną dwójkę, zrobi jedynkę. Jezu, niestety weszedł mi na ogród, na ogródki mi weszły cztery psy i jeden za drugim zaczął mi bałagan robić i przede wszystkim je rozwalać te warzywka, które były. Zaczęło się od środka ogródka, no tam na szczęście nic nie miałem, ale po bokach później obczaiłem, gdzie co jest, no i tak to przede wszystkim wygląda. No i także jak mówiłem już na początku, miałem ogradzać, moi drodzy, właśnie siatką, czy coś podobnego do siatki, ale raczej siatka by była w większości. Więc mam nadzieję, że na następny rok uda mi się zainwestować i kupić. Tak samo zainwestować w ogródek bardziej, żeby zadbać o to wszystko. Otóż, że dbałem i tak o te warzywka, bo już kilka razy udało mi się z tego ogródka narwać, żeby szczególnie do zwierząt było, do królików i tak dalej. Natomiast wyszło to jak wyszło, ale no co ja mam powiedzieć, no. Tyle co pies napłakał. Z ogródka wygląda z mojego w porównaniu do ogródka mamy. Więc no tak czy inaczej wygląda to jak wygląda. No wiadomo, że każdy pewnie pomyśli, jak to już jest trawa, bo zarosło to wszystko. Jak no ostatnio popadywało i tak dalej, no to zarosło. I tak to już mniej więcej zostało, że już wygląda to jak wygląda.
No cóż, w tym roku do królików będę musiał kupywać yy, warzywka i tak dalej, żeby miały sobie coś co zjeść w trakcie zimy, typu marchewka, kapusta, sałata i tak dalej. Otóż nie przesadnie, ale dwa razy w tygodniu do trzech, tak do dwa razy w tygodniu to maksimum. Mniej więcej ja bym miał kupować jakieś tam warzywka typu kapusta, marchew, sałata i tak dalej. A na następny rok to ja już mówię, że jakie będą uprawy, no to musicie poczekać co najmniej do grudnia. Także w grudniu obstawiam, że jeszcze taki film wyjdzie co do tematu warzyw, warzywek i tak dalej i z ogródkiem. Więc jeszcze nie raz mogę się na, na ten temat wysłowić, więc póki co wygląda to jak wygląda. No i nie ma co no, zresztą mówić, bo napracować się napracowałem. Chwasty tutaj były, które wyrosły pomiędzy warzywkami, to też było ciężko, żeby je tutaj raz powyrywać, żeby warzywek nie uszkodzić i tak dalej. Ale tak czy inaczej, no to jakoś się uporałem i udało się z tym wszystkim ze spokojem to tak pomału ogarniać. Więc wygląda to jak wygląda, więc z mojego ogródka wynika z tego roku na tyle co nic. A także w porównaniu do ogródka mojej mamy i w ogóle to już jest zdecydowanie lepiej. Więc to, yy, także w bądź razie tak to mniej więcej wygląda, jak już mówiłem. E, jeszcze postaram się, aby na dzisiaj dla Was o osiemnastej e, ten film wleciał, bo zresztą teraz i tak go mogę pójdę zmontować i od razu jakoś go wstawię. No, mamy godzinę piętnastą dwadzieścia pięć, jak się nie mylę. No, piętnasta dwadzieścia pięć. Więc ja na ten moment będę kończył, więc dziękuję serdecznie Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, w komentarzach, udostępnieniu innym. Bądźcie teraz na bieżąco z każdym nowym dniem, bo naprawdę się staram i chciałbym się starać, aby te daily w końcu wychodziło bez żadnej przerwy. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć!